Tu jest przystanek wyłączony. No, tu jest Ceglana. Jest odjazd.
Tablica z ważnymi drogowymi ostrzeżeniami dla kierowców M Z K.
Widać, jak autobusy jeżdżą. To kierowca to jest wyłączony z obsługi przystanek.
Na niej zaznaczono utrudnienia, z którymi muszą się liczyć kierowcy i pasażerowie autobusów Miejskiego Zakładu Komunikacji.
Mam nadzieję, że te utrudnienia będą coraz mniejsze, ale niestety, żeby było lepiej, to musi być chwilę gorzej.
Prace prowadzone na terenie dzielnicy Nowe Miasto dają się we znaki mieszkańcom, którzy do Starej Zielonej Góry podróżują autobusami linii numer trzydzieści.
Czekamy, czekamy nieraz po dziesięć, po piętnaście minut, a samochody przejeżdżają sobie tak jak chcą i nikt nie pilnuje tego, żeby nie przejeżdżały, kiedy jest czerwone światło.
W Raculi trwa budowa kanalizacji, podobne prace w jezdni prowadzone są w Drzonkowie. W tych dwóch miejscach obowiązuje ruch wahadłowy, ustawiono tam tymczasową sygnalizację świetlną.
W tych godzinach szczytowych jest wprowadzane ręczne sterowanie ruchem i myślę, że ono tutaj pomaga rozładować sytuacje kryzysowe.
Problemy potęguje prowadzona od dłuższego czasu budowa ronda na skrzyżowaniu Drzonków-Kiełpin do Zatonia. Kierowcy jadący do Zatonia wybierają trasę przez Racule, co powoduje jeszcze dłuższe kolejki przed światłami.
W centrum jest nieraz fatalnie, bo jest tak zablokowana droga, że jest z jednej i z drugiej strony korek i nie można przejechać.
W Starej Zielonej Górze jedynym newralgicznym punktem na drogowej mapie jest ulica Podgórna. Przypominamy, od strony Lwowskiej do Urzędu Miasta droga jest zamknięta. Obowiązuje ruch w jedną stronę. Co ważne, kierowcy już przyzwyczaili się do zmian. Autobusy M Z K na tym odcinku też nie notują opóźnień.
Nie mamy tam większych problemów, autobusy jeżdżą, tylko po prostu trzeba uważać, jak się zmienia organizacja ruchu, to trzeba patrzeć na znaki.
Remont Podgórnej zakończy się w czerwcu. Problemy drogowe w Raculi powinny zostać rozwiązane w ciągu najbliższych tygodni.